Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania bardzo ładną Mazdę, jakim jest Mazda 6 model GH, auto po faceliftingu, wyprodukowane w 2010 roku, wyposażone w najlepszą jednostkę benzynową, jaką jest dwulitrowa jednostka MZR o oznaczeniu disi, bodajże 155 koni. Samochód przejechał około 140 tysięcy kilometrów, jest to jego jak najbardziej oryginalny przebieg, potwierdzony liczną dokumentacją, jak i również zdjęciami z zakupu. Samochód przede wszystkim bezwypadkowy, z oryginalnym przebiegiem, bez wkładu finansowego. Jedyną rzeczą, którą musimy zadbać, to jest tylko i wyłącznie serwis olejowy po zakupie, a tak możemy się cieszyć jazdą naprawdę fajnym autkiem. No i co bardzo ważne, rozrząd na łańcuchu, a zawsze co powtarzam, jeżeli ktoś poszukuje dobrej benzyny, no to Mazda jest, uważam, że najsłuszniejszym wyborem, ponieważ nie ma lepszej benzyny, uważam, jak w Mazdzie. Oczywiście są jeszcze fajne inne egzemplarze, ale jeżeli potrzebujemy samochód, który naprawdę jest żwawy, nie jest taki toporny, ociężały i naprawdę jest bezawaryjny, to uważam, że Mazda. Dobrze, przystąpmy standardowo do oględzin kół, jak i tarcz. Z przodu, proszę Państwa, mamy bardzo ładne opony, rocznik 18, tak, 18, 13 tydzień, bieżnika naprawdę sporo, przednie tarcze w bardzo dobrym stanie, nawet rancik nie jest wyczuwalny. Mamy tu oczywiście oryginalne aluminiowe felgi, które są również w bardzo fajnym stanie, nie objechano żadnych rantów, 215, 50, 17 od krawężników, przepraszam, to jest rozmiar tej opony, są to opony letnie. Z tyłu oczywiście również opony letnie, też 215, 50 na 17, tylne tarcze, proszę Państwa, również w bardzo dobrym stanie, nawet rancik nie jest wyczuwalny. Jest taki nalot, że tak powiem, rudego, ale to jest zawsze po myciu kwasem felg, taki nalot zostaje. Musiałbym się po prostu przejechać, przyhamować klockami, żeby po prostu to zeszło. Lakier uważam, że jest jak na ten również rocznik samochodu w bardzo, ale to bardzo dobrej kondycji. Samochód nie jest w żaden sposób porysowany, lakier również nie jest poniszczony. Tak jak na filmie bardzo ładnie się prezentuje. Samochód również jest bardzo fajnie wyposażony, do tego oczywiście chromowane relingi na dachu, do tego listwy zdobiące ramy okien, które również wyglądają bardzo ładnie, też 11-calowe felgi, czarny kolor, srebrne felgi, jest kontrast i to wszystko bardzo, ale to bardzo ładnie wygląda. Z przodu mamy oczywiście światła halogenowe, u dołu zderzaka tak zwane światła przeciwmgielne, reflektory z soczewką na normalną żaróweczkę, H4 bądź H7. Również zwróćcie uwagę, w jakim stanie jest maska, naprawdę nie jest wypiachowana, ale jeszcze raz powtarzam, 140 tysięcy kilometrów o czymś muszą świadczyć. No i zapraszam Was do środka, ponieważ tutaj również się dzieje naprawdę sporo. Przede wszystkim tapicerka drzwi. Samochód w środku jest naprawdę bardzo zadbanym samochodem. Jest również bardzo bogato wyposażonym. Fotel pasażera, zwróćcie uwagę, w jakim jest stanie. Mamy tutaj nagłośnienie hi-fi renomowanej marki Bose, które naprawdę bardzo fajnie gra.
Szóstka może się pochwalić tym, czym inne samochody nie mogą się pochwalić. Oczywiście to wszystko pokażę na miejscu, ale co bardzo ważne, multifunkcyjną kierownicą możemy nawet, uwaga, nawet sterować klimatyzacją. Żaden samochód na to nam nie może pozwolić, bynajmniej z tych, które ja znam. I po prostu sobie skaczemy przy pomocy tutaj całego menu na kierownicy, skaczemy sobie po różnych sektorach odnośnie komputera pokładowego i nie tylko co możemy zmieniać radio, jak i stację, czy tam podłączać, ściszać piosenkę, nawet możemy przeskoczyć sobie na panel klimatyzacji. Oryginalne radio, tak jak wspominałem, z nagłośnieniem Bose, ze zmieniarką na 6 płyt, z MP3, z WMA. I co bardzo ważne, z łącznością z telefonu, czyli również mamy Bluetooth, czyli możemy odtwarzać muzykę na BT, jak i odbierać i zakończać rozmowy przy pomocy kierownicy. Oczywiście kierownica również jest z tempomatem. Klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, podgrzewane fotele, również dwuetapowo. Manualna, tak jak wspominałem, sześciobiegowa skrzynia biegów. Bardzo fajna skrzynia, naprawdę precyzyjna. Do tego komplet kluczy, to jakiś schoweczek z cup holderami. Tutaj wyjście 12 V, ponieważ jest to wersja oczywiście dla niepalących. Duży podłokietnik, gdzie mamy również wyjście AUX i kolejne wyjście 12 V. Samościemniające się lustereczko, miejsce na jakieś okulary, oświetlenie wnętrza. Także naprawdę jest tutaj bardzo fajnie, przyjemnie. No i przede wszystkim, tak jak wspominałem, samochód jest naprawdę, uważam, że w środku również samochodem naprawdę zadbany. Proszę bardzo, tapicerka drzwi. No i proszę pamiętać, że to jest wolno ssąca jednostka, dwulitrowa benzyna z fajną mocą, ponad 150 koni, naprawdę robi robotę. Ja bardzo lubię jeździć Mazdami w benzynie z takiej racji, iż nie trzeba ich nie wiadomo jak piłować, jak wszystkie benzyny, one bardzo fajnie się zachowują, są bardzo elastyczne i fajnie jadą od dołu. Oczywiście izofiksy, żeby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie w fotelikach, wyposażonymi z izofiksami na drugim rzędzie foteli. Tak prezentuje się Mazda z tyłeczką, z tyłu, przepraszam bardzo. Podwójny układ wydechowy zdradza nam, że to jest dwulitrowa jednostka, ponieważ 1.8 jest na jednym wydechu. Bardzo, ale to bardzo obszerny bagażnik. Do tego fajna matka, co zawsze podkreślam, która pozwala nam zachować czystość w bagażniku. Uchwyty na siateczki, do tego możliwość złożenia foteli z tyłu. I tą matę po prostu, jeżeli coś tam się wyleje, wyciągamy, możemy to wyczyścić, sobie wylać, a wtedy mamy bagażnik w takiej czystości jak tutaj, czyli nienaganny, a pod spodem kolejne schoweczki. No i oczywiście niżej. Przepraszam, tak żeby mógł wam pokazać. O. Musicie mi uwierzyć na słowo, nie chcę mi się tego wyciągać jedną ręką. Pod spodem jest subwoofer do naszego nagłośnienia Bose. Oczywiście oryginalny. Z tyłu bardzo ładne lampy, tak zwane lexusowskie, LEDowe. Tapicerka drzwi.
Drugi rząd foteli. Jeszcze raz tapicerka drzwi, najważniejszy testik, czyli fotel kierowcy, proszę bardzo, automatycznie składane lustereczka. No i proszę bardzo, tak powinien wyglądać fotel w Maździe. Przy przebiegu, a tutaj co mi się stało? Dobra, to zaraz jeszcze doczyszczę. Przy przebiegu 150 tysięcy. RVM, czyli asystent martwego pola, 143 tysiące na chwilę obecną. I zapraszam Was pod maskę. Aby pokazać Wam serce naszego samochodu, czyli dwulitrową jednostkę benzynową, która naprawdę pracuje, proszę Państwa, wzorowo i książkowo. Tak jak zawsze przecieram tylko i wyłącznie plastiki. Samochód jest oryginalnie ukurzony, więc nawet zresztą Wam mogę to pokazać. I mówię, silnik pracuje bardzo równo, cichutko, co najważniejsze, ale tak jak wspominałem, jednostki benzynowe w Maździe są naprawdę rewelacyjne. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała. Wszystkich zapraszam do zakupu. Jedno, czym mogę zawsze gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu pod względem bezwypadkowości, jak i oryginalnego przebiegu. Pozdrawiam, życzę wszystkim miłego dnia.